Jestem Kasper, w dzisiejszym odcinku spróbujemy drugi raz nagrać C S A. Mm. Nam się nie uda, ale wziąłem na maksa ostrość. Kurde, wziąłem na maksa... Kurde, tu jest zapalona lampka, na górze jest zapalona lampka. Ja nie wiem, naprawdę. Mm, no nie mogę nagrać dosłownie na... Chociaż... Chociaż czekajcie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Ja tutaj oczywiście zagram sobie na boty. Jakoś mi nie, za bardzo moją rękę widać. O chuj. O ja pierdolę. Kurde. Nie, trzeba, wiecie co, no. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Godzinę się z tym waliłem. Żeby to w ogóle zrobić. Mm. Teraz sobie to na ekwipunek. Dobra, tutaj są wszystkie skiny. Yy, znaczy, to są bez skinów wszystko tutaj, jak widzicie. To wszystko jest bez skinów. Nie, ale dobra, yy, bierzemy graj z botami, żeby no jak na szybko weźmiemy. Yy, weźmy yy, uproszczony albo deathmatch. Deathmatch i weźmy taką, taką mapę, w której nie będzie dużo przyciemnionych miejsc. Na przykład o cash, o cash na przykład. Weźmy. Albo nie. Mm. Season, nie no, cash, cash. Dobra, ja zrobię ci cięcie, kiedy to się ładuje, wezmę, ok? Znaczy się tutaj cash ładuje, czekajcie, jeszcze może się jakoś to uda przestawić. No ja ogólnie będę tak grał. Aha. Nie, to trzeba jakoś w bloku. Dobra, zrobię cięcie. Dobra, ja też po krótkiej przerwie spróbowałem jeszcze, widać, troszeczkę rozjaśniłem ekran w kompie. Zagrajmy sobie po, po anty i uwaga, zobaczymy. No, widać w sumie. Tylko że teraz widzicie, jakbym miał na lewą rękę, tak to na, na prawą, nie? Tylko że jest odbicie lustrzane. No, tu jakiś tam. Tam niby coś tam widać.
Skąd?
Chcecie jeszcze popracować, bo mam więcej zleceń. Przegapiłeś.
Dual berety. O, teraz już dobrze widać właśnie dual berety. O, tak sobie... O, tak będę grał. Mi łatwiej.
Dobrze, dobrze. Nieźle się targujesz, młodzieńcze. Co to było?
Pięknie.
Tak, wiecie, tata chce mieć zadbany trawnik.
Mów dalej.
Znaczy, trzeba wyrwać chwasty.
Mów dalej.
Y, to tyle. Wyrwijcie chwasty.
Mów dalej.
Y, chyba nic więcej nie da się dodać.
Mów dalej.
Noga stąd!
Okej. Co ty robisz?
Famas bez skina, najle... O nie, w sumie widać. A, dobra. W sumie jeden... Nie dość, że mam... To to jest skin, a to te Dual Berety. To w sumie jeszcze właśnie ten Famas i kosa w Tero. A tak to to już nie mam skina.
Jak przestaniecie się tarzać, możecie wracać do roboty. Usiądę przed
Easy.
Skąd wziąłeś galaktyczny egzoszkielet?
Wszystko jedno. Słucham, chcę wykuć mojego K.
Easy, G.
Sorki, ale gram w tę grę od czterdziestu godzin, więc muszę czasem pospać sekundę. Co? Słyszałeś? Wynoście się!
Dałoby się kogoś z kosy zabić. Ładne B H. O, kałach kontra kosa, jest! Popatrzcie, kosa bez skina, o.
czterdzieści dziewięć i...
Albo wiecie co? Kto zgadnie, jaka będzie kosa w kolejnym odcinku, czyli który będzie jeszcze dzisiaj, ten dostaje nóż taki jakby... Czekajcie, pokażę wam. Kto jest na Overwatcha, to dostaje taki nóż od y, Genjin. O taki. Dostaje darmowy. To jest konkurs i po prostu może taki dostać, bo on już nie jest potrzebny. To jest z Overwatcha specjalny, kupiłem. Za dwie dyszki. No, no i można właśnie z takich wygrać, jeżeli w kolejnym odcinku ktoś odgadnie, jaką miałem kosę. Spróbuję, znaczy w sumie na anty wolę mieć bez kosy. Nagew! Nagew, broń niszczycielska, yeah! Yeah! Ty, ale zaczęło lać. Nie! Patrzcie, widzicie go? Za wupą, za wupą, patrzcie. Chła! Jaki B H piękny. Pięknie.
Ja zmienię sobie tą kosę na tą bez, bez skina, nie? Oczywiście też was mogę wkręcać, to po prostu może być normalna kosa bez skina. O to mały tępy chuj.
Chcemy wymienić dobre punkty.
Nie. Pięknie.
Możesz powtórzyć?
To niemożliwe.
Co? Dlaczego?
Wykorzystałem kartę kredytową rodziców, żeby kupować karty w grze, a was do roboty w domu, żeby zdobyć dobre punkty. Wszystko wymknęło się spod kontroli. Karaczek tak mnie wciągnął, że straciłem całą kasę na to, co mi wciskali.
Ile na to wydałeś?
Yy, suma, o jakiej jeszcze się nie uczyliśmy.
Rzuć cokolwiek, żebyśmy mogli się zdziwić.
Yy, kwazylion zielonych.
A co z tymi dobrymi punktami, które nam dałeś?
Yy, nigdy żadnych punktów nie było. Całą tę historię o punktach sobie wymyśliłem.
Ładnie jest dwóch. Nie, to powinno niby widać, ale
Nigdy niczego nie widziałem.
u mnie jest lep lepsza jakość po prostu, nie?
Wiesz, co jest beznadziejne? Beznadziejne jest kazać jakiemuś
Ciekawe, czy widać takiego terrorysta, jak na mnie strzela.
kosmicznemu podbojowi wracał.
Jak nam nie wymienisz dobrych punktów, pójdziemy z tym problemem wyżej.
Czekajcie.
Będziemy musieli pogadać z prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Nie, nie widać tak bardzo. Ale teraz widać, jak jest przybliżenie, to wtedy widać terrorysta.
Z rodzicami prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Czy pewnie nawet nie napiszecie, nie? To teraz A W P.
Pozornie.
Czekajcie, skonfiguruję sobie haksy.
Co to?
Niewidzialna strzelba laserowa. Pamiętasz? Wykupiłem całą broń.
Czy się włączało? O, dobra, skonfigurowane. No to już mamy imbota.
Możliwe, a my mamy laserową kopiarkę. Ha!
Jest.
Myślałem, że mają złego kopa. Ta nazwa jest niewątpliwie
Jest.
Myślicie, że mi uciekniecie? Spróbujcie uciec przed moim portalem.
Hmm.
Machnąłem się. Ponowne ładowanie.
No, lecimy znowu z A W P. Pięknie. Ja mój bot się trochę spóźnił, nie wierzę. Dobra, robimy B H z kosą. Ty. Ej, nie włączyłem sobie tego. Shift F, Shift, Shift, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, trzy. Dobra, już mam automatyczne B H. Czy on mnie od tyłu?
Co wy robicie? To miasto prawdopodobnie niewidzialne polskiej nas, bo chcieliśmy powiedzieć jego rodzicom.
O ja pierdolę.
Pomóż nam! Nie jestem zawodową psychiatrą, ale spróbuję.
Albo wiecie co, ja wam w sumie na tym odcinku już pokażę, jaką właśnie kosę będę miał w kolejnym. W sumie za trzy minuty się kończy, a nagranie się kończy za pięć minut, dobra. To jeszcze będzie dwie minuty w zapasie. U M P popiół. A i też będzie notka, ja sobie sam zrobię. Czym najwięcej gram.
Jeden.
Co to było? O wiele większy kotek.
Kosa, kosa, kosa.
Skąd macie baterię przeciwlotniczą i działo elektryczne?
Zapytaj Rafaela.
A, jednak widać tego terrorysta. Skąd? Gdzie się do mnie pru... A tam się, ale, ale wskoczył. Się pruje do mnie. Ha. Strollowanka. Bo miałem event akurat, miałem akurat event i... Aha.
Co to jest?
Plazmowego granatu.
Aha.
Przerywasz nam eksplozję plazmatyczną. Zablokowałem kartę kredytową po tym, jak wydałeś piętnaście tysięcy na wymyślone działa i karabiny. Koniec z graniem w internecie.
Yeah, pięknie.
Do domu.
Piękne heady wyszły z aimbota. Ta bierzemy P dziewięćdziesiąt i to jest chyba z dwóch, trzech. Nie ma jednak. Uuu.
Wyręczaliśmy Tobiasa za dobre punkty.
A jak chcecie zapłacić za zniszczenia?
Przyjmuje pan każdą walutę?
Raczej tak. Mam inny wybór.
To dobrze. dziesięć watersoniszy, dwadzieścia watersoniszy, trzydzieści, dwadzieścia pięć watersoniszy.
To była piątka.
Jak on tam wlazł? Czekajcie, to trzeba zbadać.
Szansa, żeby zabłysnąć. Rysuj, stwórz film.
Czekajcie, bo muszę się wyprostować. O, tak wlazł.
Być może to twoją pracę pokażemy w telewizji Na co czekasz?
Prawie.
Wiemy, że potrafisz.
No bo można się tam zrespić. Też można.
Cartoon Network kropka p l.
Hmm. Kurde. Jestem za słaby w parkurze.
Królem planowania jest Angelo już za chwilę.
Nie, to się da jakoś wejść. Ja nie chcę teraz robić, po prostu nie umiem. Dobra, wjeżdżam z buta, kurde, na ryja.
Jest pod ostrzałem.
Aha.
Znowu. Przybywa łotrów i
Wjeżdżam w buta, prosto w ryja, już mam ace'a.
Komórki, jesteście naszą jedyną nadzieją. Odważne
W kolejnym odcinku oczywiście muzyczka będzie, bo teraz będzie se grał.
i silne jak nigdy. Nic ich nie powstrzyma.
Czekajcie. Tam już widziałem terrorystę.
Nowe odcinki dzisiaj o siedemnastej pięćdziesiąt pięć tylko
O, jest lepsze światło teraz. No super. Ale wyrwałem heada.
Magazyn Lego Ninjago
Dobra, dwadzieścia dziewięć sekund. Ja oczywiście wygram.
wyścigówką.
Ale mnie żuchwa zablała.
Zarezerwuj pokój blisko tego, co kochasz.
Chuju się bololo. No kurde, zabrał mi fraga. Ło. Buja, uuu, ładnie. Dobra, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ładnie. Dobra, wychodzimy sobie. Chociaż pewnie nawet nie musiałem wychodzić. Czekajcie, aż teraz troszeczkę przystawię. Tak wam zrobię i patrzcie, czupunek. Jeszcze nie, teraz wam tak specjalnie zasłonię, bo muszę ją znaleźć. Ona jest nowa, a więc ona jest na końcu gdzieś.
Dentystów. Z okrągłą główką.
To jest nowa kosa.
Oral-B. W przeciwieństwie do szczoteczek z prostokątną główką, okrągła
I też mówcie, czy ja mam ją używać.
usuwając płytkę nazębną i obraca się, wymiatając ją.
Czuję, że moje zęby są
Mm, tu jest.
Oral-B, marką najczęściej polecaną przez dentystów na całym świecie. Czyść zęby jak dentysta.
Bardzo. Zdejmę to. Dobra. Powinno niby widać, nie? Dobra, z tej, z tej strony był Kasper, a dzisiaj się jeszcze właśnie tego jednego odcinka spodziewajcie, a więc strzałeczka. Puu!